Siemanko. Co to za akcja, słuchajcie? Ładowarka podczepiona do opryskiwacza. Co tu? I tu podczepiona, no jakby yy, przeciąga tutaj nam opryskiwacz. Co to może być za akcja? Słuchajcie, oficjalnie już ten opryskiwacz jest yy, możliwy do kupna, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Yy, piszcie mm, mm, na maila. Tam pewnie podam go w opisie też vloga. Yy, trzydzieści metrów belka, trzy tysiące osiemset litrów yy, pojemności. Co tu więcej mówić, no oficjalnie jest tak wystawiony na sprzedaż, bo jest już następca. I tutaj e, wytłumaczyło się już Wam, rozjaśniła się sprawa tak naprawdę, co było e, na tym zdjęciu zasłoniętym, zamazanym. Mm, mm, co tam było na lawecie tej, tak? To już zaraz Wam wszystko wyjaśnię, ale zacznijmy od tego, na co padł wybór. W sumie mogę sobie się przejść tam na tamtą, na ciekawszą część placu. Chcę jeszcze dzisiaj wjechać sobie tym opryskiwaczem na wagę, zobaczyć, ile on ważył i porównać sobie to do naszego nowego nabytku. Czy to będzie cięższy opryskiwacz, czy nie, zobaczymy. Na początku, tak jak mówiłem, oglądaliśmy się za opryskiwaczem i samojezdnym, i ciąganym. No nie wiedzieliśmy tak naprawdę, czego ostatecznie chcemy. No i oglądaliśmy zarówno ciągane, jak i samojezdne, z mniejszym lub większym szczęściem. No, jeżeli miałby być to samojezdny, no to na pewno byłby to, były to opryskiwacze z dużym już stażem, z dużą ilością motogodzin przerobionych, a więc nie były to, by to młode maszyny, nie byłby to młody sprzęt. Byłby to, byłby to sprzęt no minimum gdzieś tam dziesięcioletni, więc no już swoje by miał przerobione. No i tak po tym wszystkim w pewnym momencie doszliśmy do wniosku, że jednak ciągany. Pojechaliśmy, obejrzeliśmy dwa ciągane. Okazało się, że też wygląda to tragicznie, mimo że są dużo młodsze. I znowu pojawił się pomysł, że może jednak e, samojezdny nie jest taką złą opcją. I wpadł, słuchajcie, niedaleko nas, no niedaleko, sto siedemdziesiąt kilometrów, więc nie tak daleko jeszcze jak na nasze podlaskie warunki, bo z reguły ten cały sprzęt jest e, gdzieś tam na południu, zachodzie Polski. E, wpadł fajny opryskiwacz ciągany. No i pojechaliśmy, obejrzeliśmy go. Młody opryskiwacz, Ale też były dwa ciekawe na Śląsku takie samojazdy i myślimy sobie, może jechać tam zobaczyć. Znaczy ja byłem bardziej właśnie nastawiony do tego, co tutaj zaraz zobaczycie. Tato gdzieś tam chciał jeszcze zobaczyć te samojezdne. No ale doszliśmy do wniosku, tam przekonałem też trochę, argumentując to tak, że no tutaj jednak mamy świeży sprzęt. Może nie jest to samojazd, ale świeży sprzęt. Tamte wiadomo, e, będą to opryskiwacze, które, tak jak mówiłem, dużo godzin już mają za sobą, e, są mocno wyeksploatowane i taki samojazd ma taki minus, że jeżeli się zepsuje coś w nim, e, mechanicznego, takiego silnikowego, napędowego, no to to stoi. Jesteśmy uziemieni. Tutaj no sam opryskiwacz też przecież ciągany może się zepsuć, ale jest tu mniejsze ryzyko, bo jest to też w przypadku tego egzemplarza młodszy sprzęt, ale no tutaj nie ma silnika, nie ma napędu, tak? Jeżeli ciągnik się spieprzy, zmieniasz na drugi i pojechałeś dalej. No i ostatecznie stwierdziliśmy, dobra, bierzemy ten niedaleko nas. Pojechaliśmy, kupiliśmy i efektem tego, tych naszych poszukiwań dosyć długich jest nietypowo, bo nie z naszym Fendtem, tylko ze Steyrem. Horsch L E P cztery A X. No powiem wam szczerze, że e, wygląda petarda. Jest to dwuletni opryskiwacz, dwa lata pryskał, tysiąc dwieście hektarów na przy, przybiegu. I teraz powiecie, o, dwuletni opryskiwacz sprzedawany, no to na pewno coś z nim jest nie tak. Przejdźmy sobie tutaj dookoła, jak to wszystko wygląda. Belka dwadzieścia osiem metrów, czyli taka, jaka dla nas odpowiada jak najbardziej. W standardzie ona tutaj jest sterowana pneumatycznie, hydrauli-, stabilizowana pneumatycznie, więc to jest naprawdę super sprawa. Jedynym minusem tutaj tego opryskiwacza jest to, że poprzedni właściciel zahaczył lekko o drzewo gdzieś tam na skraju, więc to po prostu będziemy musieli trochę odprościć, ale to jest jedyny tutaj mankament.
Dodatkowo czujniki, które utrzymują tą belkę na zadanej wysokości, skrętny dyszel, cztery tysiące litrów tak naprawdę pojemności. No, yy, teoretycznie trzy tysiące osiemset, ale plus dwieście litrów na spinanie i czterysta litrów tutaj mamy też zbiornika na czystą wodę. Plus piętnaście taki mały na, do mycia sobie rąk. No, mamy taki minus, że słuchajcie, tutaj mamy kulę. I jak wiadomo, kula to jest jeden z najlepszych zaczepów. No, to jest najlepszy zaczep, ale u nas, jeżeli byśmy mieli przejść na kulę, to byśmy musieli we wszystkim zmieniać. Nie mamy takich wielkich sprzętów, żeby to wszystko musiało chodzić na kulach. No i mamy problem, żeby teraz sobie <laughs> ten opryskiwacz przestawić. Jutro będziemy musieli zamówić zaczep. No to, co tyle sobie tam podwiatę, to gdzieś to przestawimy to sobie ładowarką, ale jak widzieliście z lawety musieliśmy tutaj e, skorzystać z pomocy sąsiada, więc e, no, kombinujemy, będziemy szukać tutaj zwykłego oczkowego zaczepu. A kto wie, to sobie zostawimy oczywiście i może kiedyś w przyszłości przyjdziemy ze wszystkim na kulę. Tak to, słuchajcie, wygląda. Tutaj oczywiście rozwadniacz. Teraz tak naprawdę tak pokrótce sobie wszystko to opowiemy. A więcej oczywiście zobaczycie w trakcie pracy tym sprzętem. Tutaj mamy tak naprawdę i mało tych wszystkich przewodów do spinania. Nie mamy tutaj też sterownika od Horscha, tylko to będzie chodzić na, na sterowniku u nas Trimble w siedemsetce. Tutaj jedyne co przyłączamy to trzy przewody hydrauliczne i sobus i pneumatyka. I to jest wszystko. No i jeszcze musimy montować żyroskop na ciągniku, który później automatycznie steruje tutaj dyszlem. W automacie to wszystko się posuwa. Oczywiście tutaj całe sterowanie, wszystko jest na wierzchu poręcznie, więc no to już jest y, bardzo ładnie zrobione. I tak jak przynajmniej można gdzieś po opiniach mm, wyczytać w internecie, że no belka w Horschu prowadzi się praktycznie, praktycznie prowadzi się jako jedna z najlepszych i miejmy nadzieję, że tak będzie. I też mam tak, mamy taką opinię z pierwszej ręki, ale to zaraz do tego wrócę, bo chciałem jeszcze wrócić do tego, o czym wspomniałem na początku, czyli tak, dwuletni opryskiwacz coś sprzedaje, to znaczy, że coś z nim było nie tak. Słuchajcie, my jadąc oglądać ten opryskiwacz, no wcześniej poprzez telefon czy, czy wiadomość tam, no to nie pytałem, czemu taka sprzedaż jest, skoro to jest dwuletni sprzęt, ale gdy zajechaliśmy na miejsce, to od razu nam się to wszystko rozjaśniło, gdy tylko weszliśmy do hali, w której stał właśnie Horsch.
Koło w koło stał nowiutki, samojezdny Fendt Rogator, więc no to od razu nam wyjaśniło całą tą sytuację. I też rozwiało takie wątpliwości, że było taki tak trochę z tyłu głowy, że coś może być nie tak z nim, skoro to jest sprzedawane. No a yy, to był po prostu powód, tak? I tutaj yy, akurat, gdy my byliśmy oglądać ten sprzęt, yy, było uruchomienie tego Fendta. Także na drugi dzień rolnik wyjechał tym Fendtem i powiedział szczerze, że w tym oto opryskiwaczu belka prowadzi się lepiej na polu niż ta w przypadku Fendta. No ale to taka może różnica, że tutaj ona jest yy, regulowana, tak sterowana, jakby yy, ten balans jest yy, pneumatycznie yy, sterowany, a w Fendzie yy, hydraulicznie, więc to też pneumatyka działa trochę szybciej. Więc no, na razie co to tylko stoi, wygląda, a w pole to jeszcze będzie musiał trochę poczekać, żeby wjechać. Już nie może niedługo, ale, ale jeszcze trochę poczeka. To na pewno. No i na pewno poczeka jeszcze <laughs> z podczepieniem do ciągnika, no bo musimy poczekać na ten cholerny zaczep. Tak wygląda konstrukcja belki. Wygląda delikatnie. Jak to jest faktycznie, no to ciężko stwierdzić. Prawdopodobnie dobrej jakości materiał też został tu użyty. Yy, są tutaj głowice dzielone na trzy. Obecnie są tylko jedne dysze, ale można tutaj jeszcze domontować dwie. Dla nas w zupełności wystarczy. Yy. Dzielona na dziewięć sekcji, a zbiornik w środku, słuchajcie, jedną ręką to tak fajnie. Jeszcze niedawno, kurde, skręciłem to mocno, a teraz jedną ręką ciężko otworzyć, ale poszło. Światło pewnie będzie do dupy, ale słuchajcie, może coś będzie widać. Raczej światło jest do dupy, ale chciałem pokazać, no jak to wszystko wygląda w środku. No ale szału tutaj, no nic nie poradzę, bez światła to, to niestety nic nie poradzę. Możemy to sobie chować.
I tak jak mówiłem, belka sterowana już automatycznie, także to w polu jest super sprawa. Teraz y, można będzie tak naprawdę trochę przyspieszyć z tym zabiegiem na polu. Oczywiście na polu, na którym nie ma słupów i drzew. Tam, gdzie są drzewa czy słupy, to i tak trzeba uważać i trzeba to wszystko robić wolniej. Horscha póki co nie będę ważył. Później jak już będzie w ciąg-, przy ciągniku, to sobie zważymy najpierw ciągnik, a później z opryskiwaczem i będziemy widzieli, jaka jest jego masa. Katalogowo podawana jest od trzech... Katalogowo może nie. W instrukcji obsługi jest podawana od trzech czterystu do trzech siedmiuset, chyba coś takiego. E, skoro by ważył te trzy i pół tony, załóżmy, no to jest dosyć lekki. Nie jest to ciężka maszyna. Są tutaj koła założone, o nich nie wspominałem, e, o rozmiarze trzysta osiemdziesiąt, więc w kukurydzy powinny sobie radzić w międzyrzędziach. Jak będzie, faktycznie zobaczymy. Mierzyłem bieżnik. Bieżnik sam sobie ma trzydzieści sześć centymetrów, więc zostaje nam jeszcze po dwadzieścia centymetrów z każdej strony opony do tego, do tej roślinki. Na pewno będą lepiej się zachowywały w terenie mokrym jak w tamtym naszym opryskiwaczu. Ale jest właśnie jestem ciekaw, jaka jest różnica wagowa. Bo tamten na trzysetkach kołach sobie słabo radził, się topił. Więc jestem ciekaw, jaką on miał wagę, że tak sobie kiepsko radził. Tutaj sobie zaraz y, sprawdzimy tamten opryskiwacz. No a tutaj obecnie on jest ustawiony na metr, metr osiemdziesiąt rozstaw, żeby uzyskać tutaj dwa dwadzieścia pięć, czyli ten taki pożądany rozstaw do kukurydzy, yy, gdzie będziemy brali trzy rzędy w środek, no to musimy odwrócić po prostu mm, koła z jednej strony na drugą, albo yy, bieżnik będzie po prostu odwrotnie i te koło z jednej strony zawrócić po prostu, żeby z tej samej strony zostało. No tutaj oczywiście cała ta elektronika, wszystkie te pierdóły tutaj mamy z tyłu, ale o nich za dużo nie powiem, bo <laughs> tak naprawdę sam jeszcze tutaj za wiele nie wiem. Dzisiaj tylko tak poglądowo wszystko pokazuję. Gdy będziemy mieli okazję już go szczepić ciągnikiem, to wszystko porozkładać, to będzie znowu coś tam nagram, bo fajną sprawą jest to pokazać, jak on tutaj powietrzem pracuje, żeby tą belkę zestabilizować. Nawet gdy ona jest równiutko ustawiona, to cały czas on koryguje te położenie i słychać tylko takie c, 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 c. Więc no, robi to fajne, pozytywne wrażenie. Jestem ciekaw też, jak będzie wyglądało oświetlenie belki, no bo taki jeden reflektor na trzynaście metrów w bok, czy tam dwanaście i pół, no to nie wiem, czy to na końcu będzie aż tak dobrze świeciło. No zobaczymy, jakiej jakości to w sumie jest. Widzicie zresztą sami, że no, maszyna jest w bardzo fajnym stanie.
I właśnie takie maszyny my lubimy w sumie, można to zauważyć, że taka dwu-, trzyletnia, taka delikatnie używana już, ale w dobrym stanie, to jest coś, czego często szukamy. Z racji tego też, że przez te pierwsze lata oczywiście swojej eksploatacji maszyna traci najwięcej na wartości, a jeżeli zdobyła w dobrych rękach, to wygląda praktycznie jak nowa. No i sporo mniej kosztuje, tak? Jedziemy sobie na wagę i będziemy wiedzieć tak naprawdę, ile waży. Póki co przynajmniej mniej więcej ile, bo już nie pamiętam, ile ładowarka waży. Tak naprawdę. No mamy, nie wiem, czy będziecie widzieć, dziewięć ton czterysta dwadzieścia. Ładowarka waży gdzieś około sześciu ton z kawałkiem. No zobaczymy później, jak samą ładowarką wjadę. No i zobaczmy, co my tu mamy. Słuchajcie, równo sześć ton. Równiutko. Tam było dziewięć czterysta dwadzieścia, więc prawie trzy i pół tony. No więc praktycznie to będzie to samo. Na dużo szerszych kołach. Bez przypału. To będzie super wręcz chodziło nawet, po, znaczy no, w bardzo mokrym terenie wiadomo, to i tak wszystko będzie siadać. Czy co by to nie było, nawet gąsienica w mokrym terenie usiądzie. Ale takim lekko wilgotnym, gdzie tamto robiło już koleinę, tamten opryskiwacz, no to tutaj myślę, że będzie to fajnie, fajnie szło. No oczywiście będzie trzeba trochę bardziej uważać, bo jednak to koło będzie dużo szersze w międzyrzędziach kukurydzianych.